Zapraszam serdecznie na mecz ZAKSA Kędzierzyn Asseco Resovia jutro o czternastej czterdzieści pięć. Nie ukrywam, że to dwa kluby, które są mi najbliższe. No, ZAKSA wiadomo, bo, bo występuję w niej, a Asseco występowałem i, i tak samo jak w Zaksie, tak samo w Resovii zdobyliśmy Mistrzostwo Polski, także myślę, że będzie co oglądać. Zapraszam.
Cześć, serdecznie zapraszam na jutrzejsze spotkanie z wicemistrzem Polski. Przyjeżdża do nas ekipa z Rzeszowa, także o czternastej czterdzieści pięć widzimy się tutaj na hali i z całych sił nas wspieramy, a my postaramy się nie zawieść i, i zagrać dobre spotkanie, podtrzymać tą dobrą pasę, którą, którą ciągniemy od jakiegoś czasu. Jutro wiadomo, przeciwnik z najwyższej półki, także będzie się fajnie sprawdzić z takim, z takim zacnym rywalem. No ale dołożymy wszystkich starań, żeby, żebyśmy to my jutro byli górą, także zapraszamy do, i widzimy się jutro na hali. Kamil?
Ja również zapraszam wszystkich kibiców bardzo serdecznie. Myślę, że będzie to bardzo zacięte spotkanie i pewnie długi mecz. Trochę znamy tych chłopaków, wzajemnie się znamy, także, także myślę, że będzie duże, duże widowisko. Zapraszam serdecznie.